Witam, jest ze mną kolejny kolega, bo się już polubiliśmy od wczoraj, poznaliśmy się pierwszy raz, Andrzej Żuromski, LifeWave. Powiedz, skąd jesteś, z czym się zajmujesz i dlaczego technologia LifeWave cię jakby urzekła od wczorajszej, wczorajszego, wczorajszego naszego spotkania.
Reprezentuję Leżajski Klub Kyokushin Karate, jestem trenerem w tym klubie. Moi zawodnicy skorzystali z tej technologii, była skuteczna, są zadowoleni, były wyniki, także myślę, że jest bardzo dobrze, na plusie wszystko.
Okej, gratulujemy dzisiaj wyników zawodników, oglądaliśmy walki, były dynamiczne, mocne, fajne. Może powiesz, gdzie twój klub się mieści, żeby ludzie... No reklamujemy, co mamy.
Mój klub?
Tak, na jakiej ulicy, miasto dokładnie?
Leżajski Klub Kyokushin Karate w Leżajsku, ulica Kwiatowa piętnaście.
Zapraszamy do tego klubu, ćwiczcie karate, siłę ducha i używajcie technologii LifeWave. Zdrówka, pozdrawiam następnego razu.
Os! O, dziękuję.